Mniejszą jednostką będzie plazma, czyli wszystko ma swoją siłę pól magnetyczną dającą.
Tutaj były badania bardziej fizyczne, bo to można namacalnie dotknąć, a pan
Jeśli to nie jest związane z gruntem, nawet nie musi mieć żadnych zezwoleń, zgłoszeń na tym.
Człowiek już ma nastawienie do tego, że on chce wziąć i być zabezpieczony, ma drugi plan B.
Tak.
A jak już jest coś takiego, no to już nastawienie nie będzie to samo.
Tak.
Biera i oddaje. Więc to jest już męczący proces.
Bo widzisz, bo jak one się przyzwyczają do suplementów, to tak jak człowiek. Jakbyś człowiekowi, który bierze witaminę C, nie wiem, magnez, wszystko, wszystko, nagle to odcięła.
Próbował w ogóle zrozumieć, z czego wynikała u niego ta wolna plazma.
Witamin. Jak nie daj Boże ziemia zacznie być trochę słabsza, to sobie nie poradzi.
Z zewnątrz.
Gdzie teraz?
Na lewo, tutaj jest cały ogródek.
Oraz jeziora.
Teraz po oblaniu jest zero przecinek trzydzieści sześć na liczniku Geigera i sprawdzimy sobie parę działek dalej, jakie będzie promieniowanie.